Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić zapiekankę łososiową z ziemniakami. Ryba z piekarnika z warzywami to świetny pomysł na obiad i zupełnie nowa wersja zapiekanki ziemniaczanej z beszamelem. Jeśli jesteście fanami ryby z pieca, zapiekany łosoś powinien Wam posmakować. Zaczynamy od przygotowania ryby do naszej zapiekanki z łososiem. Kroimy filety na mniejsze kawałki i doprawiamy solą, pieprzem, granulowanym czosnkiem i tymiankiem. Smażymy kilka minut z obu stron. Łosoś nie musi być usmażony w 100%. Jeśli lubicie ryby, po tym filmie obejrzyjcie też mój przepis na rybę z pieca w sosie śmietanowo-koperkowym. Kroimy warzywa. Pora, cukinię, paprykę i czosnek. Smażymy.
Doprawiamy solą, pieprzem i ziołami prowansalskimi. Jeśli podoba Wam się ten film, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji. Dodajemy czosnek. W natłuszczonym naczyniu do zapiekania układamy ugotowane, pokrojone w plastry ziemniaki. Posypujemy solą, pieprzem i gałką muszkatołową. Dodajemy warzywa. Układamy rybę pozbawioną ości. Przygotowujemy beszamel. Rozpuszczamy masło. Dodajemy mąkę i mieszamy. Dodajemy mleko. Mieszamy i podgrzewamy do zgęstnienia. Doprawiamy solą, pieprzem, gałką muszkatołową i parmezanem. Beszamel wylewamy na zapiekankę łososiową.
Posypujemy parmezanem i opcjonalnie bułką tartą. Zapiekankę z łososiem pieczemy w 180 stopniach około 20 minut. Przekonajmy się, jak nasza ziemniaczana zapiekanka łososiowa wygląda w środku. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Nie zapomnijcie obejrzeć też przepisu na rybę z pieca w sosie śmietanowo-koperkowym. Zachęcam do subskrypcji i polubienia filmu. Smacznego!